Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w moim studio gościem jest pani Justyna Socha, którą serdecznie witam.
Dzień dobry.
Stowarzyszenie Stop NOP, czyli Stop Niepożądanym Odczynom Poszczepiennym. Tak się nazywa pani organizacja. I poniekąd w tej sprawie właśnie panią zaprosiłem. Chcę porozmawiać o takim nietypowym wystąpieniu pana Grzegorza Brauna. Widzieliśmy debatę z udziałem kandydatów na prezydenta w telewizji Republika i tam Grzegorz Braun na pytanie, co by zmienił tak kierunkowo w medycynie w Polsce, w służbie zdrowia, jak ją reformować, to on powiedział coś takiego, a pani jest polityczną zwolenniczką, jak widzę w mediach społecznościowych, pana Brauna, więc myślę, że dobrze zaadresowałem pytanie. On powiedział, że trzeba wystąpić z WHO, trzeba zmienić prawo medyczne, no ale co ma piernik do wiatraka?
Mhm.
Proszę mi wyjaśnić, co ma wystąpienie z WHO do uzdrowienia funkcjonowania polskiej służby zdrowia?
Mhm. No to jest kwestia kluczowa. Może faktycznie nie ma powszechnej świadomości, jak ogromny wpływ ma Światowa Organizacja Zdrowia i ONZ, które tą Światową Organizację Zdrowia powołało, na cały system ochrony zdrowia w Polsce, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Państwa, które są członkami ONZ, mają obowiązek realizować właśnie cele narzucone, cele zdrowotne narzucone przez Światową Organizację Zdrowia. Jeżeli mamy patrzeć z perspektywy tematu, którym się zajmuję od kilkunastu lat, czyli systemu szczepień, Polska jest zobowiązana <clears throat> raportować właśnie tak zwaną wyszczepialność dzieci, bo głównie dzieci to dotyczy, i osiągać konkretne cele, na przykład eradykacja odry, wykorzenienie odry, czyli zlikwidowanie choroby, jaką jest odra. Pytanie oczywiście do lekarzy i naukowców, czy w ogóle jest to możliwe, i tu oczywiście głosy są podzielone. Więc ten przykład pokazuje, w jaki sposób Polska te cele musi realizować. W Polsce jest to
No ale nadal dopytuję, co ma to wspólnego na przykład z sytuacją osób chorych onkologicznie, z osobami chorymi kardiologicznie?
dobrze.
Jak ten cały system, o którym pani tutaj mówi, no, wpływa na nasz dzień powszedni w szpitalach, w przychodniach, w służbie zdrowia?
Kolejnym celem jest zwiększenie nakładów finansowych na finansowanie tak zwanej opieki medycznej, co niekoniecznie jest równoznaczne ze zdrowiem.
Jako że we wczorajszej chociażby debacie w telewizji Republika ta kwestia była poruszana, część kandydatów mówiła o tym więcej pieniędzy, więcej pieniędzy, wtedy będzie lepiej.
No tak.
A Grzegorz Braun powiedział, my chcemy zdrowia i życia, tak? My ogólnie w swoim przekazie dotyczącym zdrowia mówi też o bezpieczeństwie. Mówi o tym, że nasz kraj powinien być niepodległy, prawdziwie niepodległy, że decyzje dotyczące właśnie zdrowia powinny być tutaj podejmowane w interesie, którzy żyją, tak? I też dzieci. Tak nie jest. Okres pandemii pokazał, że realizowaliśmy cele ponadnarodowe, które doprowadziły do dramatycznych skutków. I tak naprawdę rządy nie były suwerenne w swoich decyzjach tutaj, bo pewne rozwiązania typu właśnie lockdowny, maseczki, wyszczepianie zostały narzucone z góry, tak? I kto teraz ma ponieść konsekwencje, skoro wiemy już, że polityka lockdownu była niszcząca. Tutaj są na przykład badania dotyczące sytuacji w Szwecji, gdzie takiej radykalnej polityki w tej kwestii nie prowadzono. Wiadomo już, że maseczki szkodzą, a nie pomagają. Wiadomo już, że są masowe pozwy dotyczące powikłań poszczepiennych po szczepionkach na COVID. Ta polityka została nam po prostu narzucona z góry przez między innymi Światową Organizację Zdrowia.
I tu się mogę z panią zgodzić.
Tak?
Ja tu nie polemizuję w sprawie faktów, które pani przedstawiła. Natomiast ciągle pani mi nie wyjaśniła tej zależności pomiędzy opieką zdrowotną w różnych innych chorobach. No o to pytam. Czy to jest kwestia przepalania olbrzymich kwot pieniędzy, czy to jest kwestia, no na czym polega ten problem, na czym polega ta różnica?
No na tym polega ten problem, że większość funduszy, oczywiście państwa członkowskie płacą składki, największym państwem, największe kwoty płaciło USA, ale oczywiście Donald Trump podjął decyzję o wystąpieniu, ale oprócz tych pieniędzy, które płacą państwa, większość funduszy pochodzi od tak naprawdę koncernów farmaceutycznych. I to jest kluczowe. I to jest kluczowe. Państwa tak naprawdę z budżetów przeznaczają przeogromne środki na refundację produktów koncernów farmaceutycznych. A tu muszę powołać się na bardzo ważne zdanie, które powiedział Robert F. Kennedy Jr. Ogromne liczby, że rocznie w koncerny farmaceutyczne zarabiają 60 miliardów dolarów na szczepionkach, a 500 miliardów dolarów na leczeniu powikłań poszczepiennych.
Ale proszę pani, może tak jest. Proszę mi to też wyjaśnić, że no, koncerny farmaceutyczne, żeby stworzyć nowoczesne technologie, technologie no, naprawdę na najwyższym poziomie, bardzo kosztochłonne, no, muszą być dużymi podmiotami gospodarczymi, bo inne nie byłoby stać na te liczne testy, na te długotrwałe badania. Może to jest naturalna kolej rzeczy. Gdzie jest kraj, gdzie medycyna ma się bardzo dobrze, jest na wysokim poziomie, a jednocześnie nie ma tej dominacji, supremacji koncernów farmaceutycznych?
Tu muszę znowu odnieść się do Stanów Zjednoczonych, do przykładu ze Stanów Zjednoczonych i znowu do tematu szczepionek. Jako że w 1986 roku prezydent Stanów Zjednoczonych podjął decyzję o ochronie koncernów przed pozwami związanymi z powikłaniami poszczepiennymi. W Stanach Zjednoczonych jest jakiś tam specjalny fundusz, ale koncernu nie można pozwać. I tu jest podstawowy problem, bo na przykład nasze państwo, nasi lekarze korzystają z wytycznych dotyczących szczepień stworzonych przez tamtejszych ekspertów, zatrudnianych przez te koncerny, tam gdzie koncerny są chronione i nie można im udowodnić, że jakiś ich produkt powinien być wycofany, bo szkodzi. I to jest clue. Ogromnym problemem również w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie, ale tam jakby są badania naukowe, które udowadniają, że główną przyczyną zgonów są choroby jatrogenne, czyli spowodowane lekami. Spowodowane lekami. Także jak możemy debatować na temat zwiększenia środków na ochronę zdrowia, skoro nie mamy zbadanej kwestii, na przykład w Polsce, jakie są koszty leczenia chorób spowodowanych tymi terapiami, tak? I najmocniej widać to w temacie powikłań poszczepiennych, jako że ta procedura w Polsce jest przymusowa, a te preparaty nie zostały zbadane z neutralnym placebo, czyli nie mamy odpowiedzi, jaka jest pełna skala powikłań poszczepiennych. I co do celów Światowej Organizacji Zdrowia czy ONZ, stawia się tu, jeśli chodzi o zdrowie, za główny cel jak najdłuższe jakby życie w zdrowiu, tak? Oczywiście ten wiek zmalał w okresie tak zwanej pandemii. Mamy temat tak zwanych nadmiarowych zgonów i jedni to tłumaczą właśnie tym, że za mało pieniędzy wrzuciliśmy w system ochrony zdrowia, a my tłumaczymy to czymś innym. Nastawiono cały system opieki medycznej na jedną chorobę, zamknięto ludziom możliwość leczenia jakichkolwiek innych chorób i każdemu z chorych na inną chorobę przyklejono test z wynikiem COVID. I o tym mówiła doktor Anna Martynowska, pierwsza lekarka, która głośno powiedziała, jak jest i za to miała zawieszone prawo wykonywania zawodu za rok.
Czyli to jest oś programu, nazwijmy to, związanego ze służbą zdrowia pana Grzegorza Brauna. Właśnie takie postawienie sprawy i ta problematyka
Oś programu. Grzegorz Braun, tak jak mówię, podkreśla kwestię właśnie niepodległości dotyczącą różnych dziedzin, również zdrowia, czyli my w swoim kraju mamy podejmować decyzje, na co te pieniądze zostaną wydane, w jaki sposób zostaną wydane, z preferencją pewnie polskich firm, a nie jakichś tam globalnych koncernów. I używa takiego mocnego sformułowania denazyfikacja medycyny, czyli odfaszyzowanie. Nie powinniśmy czerpać z wzorców rodem z obozów koncentracyjnych, gdzie eksperymentowano na ludziach wbrew ich woli, tak? A teraz mamy sytuację, że ludzie też zgodnie z kodeksem norymberskim, każdy pacjent ma prawo do wolnej i świadomej zgody, czyli od lekarza uzyskuje informację za i przeciw danej terapii i on w pełni świadomie podejmuje decyzję, to ja chcę to, ja chcę tamto, albo nie, ja pójdę to skonsultować z innym lekarzem. Jaką mamy sytuację? To urzędnicy podejmują decyzję za pacjentów, jakie leki refundować, tak? Bo jakiś lobbysta przyniósł coś tam na biurko. Tak ten system wygląda, bo jeśli prawdziwie pacjencka organizacja próbuje coś zmienić, tak jak Stop NOP, to jest traktowana jako wróg i jest niszczona wszelkimi możliwymi sposobami, pozwami, czarnymi kampaniami i tak dalej. Prawdziwie oddolne organizacje są tak traktowane, a te, które reprezentują wielki przemysł, są zapraszane na Komisję Zdrowia, pozwala im się zabierać głos i wpływać na decyzje dotyczące zdrowia. Taki mamy obecnie system.
Pojawił się biznes, pojawiły się problemy, duże pieniądze zawsze generują jakieś ograniczenia, jakieś preferencje. No to tak było w pani przypadku. Była pani na konwencji, która w miniony weekend odbyła się w Krakowie, konwencji pana Grzegorza Brauna. Czy sala była pełna?
Sala, można powiedzieć, pękała w szwach. Sama widziałam godzina 12, kiedy rozpoczęła się konwencja, lekko spóźniona, wchodziłam i widziałam, że stoi jeszcze parę rzędów ludzi za miejscami siedzącymi. Także robiło to niesamowite wrażenie. Myślę, że gdyby były środki na większą salę, to spokojnie można by zapełnić i większą salę.
No, też w internecie widzimy wielu zwolenników Grzegorza Brauna, na jego spotkaniach, ta konwencja. Czy ten facet, pani zdaniem, może mieć 1% poparcia jako kandydat na prezydenta?
Zdecydowanie poparcie jest dużo większe. Czasem pojawiają się sondaże, na przykład był sondaż prowadzony bodajże przez Gazetę Wyborczą, gdzie przez bodajże 2 dni, co najmniej 2 doby, Grzegorz Braun miał 60% głosów. Co jakiś czas właśnie któryś z sondaży pokazuje takie wyniki.
Wysypują się.
Tak, może to wynikać też z tego, że Grzegorz Braun Pierwotnie był kompletnie ignorowany przez media i wszędzie w komentarzach wylewały się głosy właśnie jego sympatyków, robiąc mu naprawdę <laughs> wielką kampanię. Też być może, ja nie wierzę w sondaże. Ja uważam, że to jest narzędzie manipulacji. Nie wiem, czy powinny być zakazane, ale ciekawa jestem wyników wyborów, gdyby faktycznie tego narzędzia nikt nie używał, tylko ludzie podejmowali decyzje zgodnie z własnym sumieniem, z własnymi wartościami. W każdym razie uważam sondaże za narzędzie manipulacji ogromne i widzę pogląd powszechny, ojej, chciałbym zagłosować na kogoś, ale on nie ma szans. Nie ma szans, bo powiedział o tym kłamliwy sondaż. No, nie ma większej manipulacji. Także zresztą wczoraj słyszałam też argument w debacie bodajże Mentzena, że tylko ja mam szansę wygrać tam z Trzaskowskim w drugiej turze. Tak, tak, bo tak napisała Wyborcza, czy powiedział TVN. Nie, ja w to po prostu nie wierzę. Wiem, jaka jest siła mediów, jak bardzo można napędzić chociażby frekwencję na spotkaniach poprzez po prostu opowiadanie o danym kandydacie, mówienie o nim pozytywnie. Także uważam, że akurat kandydatura Mentzena z jakichś względów była sztucznie pompowana przez pewien moment, teraz widać spadek. Widzę, że to jest ogromna manipulacja i nie uwierzę, że te duże media, które przez okres pandemii tak ludziom nakłamały, generując lęk, nie udostępniając przestrzeni dla lekarzy, takich chociażby jak dr Martynowska, czy 114 lekarzy, którzy są sądzeni za poparcie apelu, który mówił: żądamy debaty, żądamy uwzględnienia naszych argumentów, te decyzje są niszczące. Te decyzje narzucone przez Światową Organizację Zdrowia, przez SCDC i tak dalej, są niszczące. Należy natychmiast podjąć inne decyzje, żeby ludzie nie umierali. A ludzie ostatecznie umarli w liczbie ćwierć miliona.
No to będzie bardzo ciekawy test te wybory, na ile rzeczywistość medialna, ta sztuczna, ta wytworzona, przełoży się na faktyczne wyniki wyborcze. Ja już pani bardzo dziękuję. Ten test będziemy wspólnie obserwowali.
Z ciekawością na pewno.
Naszym gościem była pani Justyna Socha, Stop NOP, której bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.